Siema widzowie, witam was na dzisiejszym odcineczku z Dragona. Dzisiaj oszuści na Dixerku. Ostatnio Dixer tepa się do swoich widzów na live, więc pomyślałem, że wbiję sobie na Discorda i zaproponuję mu oszuścika. Oczywiście to my zrobiliśmy na nim oszusta. No i co? Kopsnijcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale i tyle. Pozdrawiam samego Dixerka i widzów Dixerka i lecimy z odcineczkiem. Siemano. Mhm.
Mati?
Tak.
No to mów podłoga Mati przez V, kurwa. Tepnąłem Mateusz.
Dobra. Tylko cię tepać czy jeszcze kogoś?
A, co mnie strzela? 49, kurde,
Tam kopię jeden. Dobra. Patrz, tam jest jeden typek.
No.
Chodź.
Ogień, ogień, kurwa!
Chodź, chodź, chodź. Tylko shiftuj, shiftuj, shiftuj.
No.
Chodź.
No, a co ja robię?
No dobrze idziesz, no zajebiście.
Siema, Neta Dorszczuk.
Kurwa, tylko jak się kapnie, to lipa będzie.
Siema.
Patrz, patrz.
Siema, Janek.
Siemaneczka.
Patrz, czekaj, otworzę ci go, otworzę ci go. Patrz, patrz. Ty, kurwa, Dixerek, makro mi się rozjebało.
A, makro ci się rozjebało.
Makro mi się rozpierdoliło. Dixer, Dixer, kurwa, makro mi się rozjebało. <laughs> Dobra, siema Eniu. Ej, kurwa, Dixerek, makro mi się rozjebało.
A, makro ci się rozjebało.
Makro mi się rozpierdoliło. Dixer, Dixer, kurwa, makro mi się rozjebało. <laughs> Dobra, siema Eniu.
Go słyszałeś na rul?
<laughs> Nie.
Makro mi się zepsuła.
<laughs> Jaki chłop. Chłopie.
Kurde, makro mi się zepsuło.
Ty, bo to buźka kliker. To wszystko przez rolnika.
Ty. Dobra.
Cały czas mi klika.
Stary.
Nie działa, nie działa, wariacie. Nie wiem, co się dzieje.
Dobra, nie udawaj głupa, tylko mnie nie bij, no.
<laughs> No, od rolnika pobrałem jakiś makro, nie?
Nie bij mnie, gościu, nie bij mnie. Co już?
Mówili, że dobry.
Dobra, super jest.
Nie działa, kurwa. Ty, bania ci pierdolnęła, co miejsce seta.
Zajebiście mnie to
<laughs>
Super, bardzo mnie to interesuje, nie? Tylko weź mnie nie bij, nie? Możemy się dogadać,
Co to kurwa?
No ale, no mówię ci, ja bym cię z chęcią nie bił, no tylko ten buźka kliker jebany coś nie działa.
się tutaj, wiesz, przyjaźnimy.
<laughs> Nie daje rady. O ty, kurwa, jaki kamikadze. Kamikadze.
Ty, no zostaw mnie!
Pierdolony.
Zostaw, już umieram! Zostaw, zostaw, gościu! Zostaw, bez kitu!
Maj.
Nie no, Mati, śmieciu.
<laughs> Dobra. Ile masz jeszcze refilków? Co to?
Dwa refy, dwa refy.
<laughs> Dobra, to nie bijecie, nie bijecie.
Zostawisz mnie? No to...
Zostawiam cię. Zostaw go, zostaw go, nie bij.
Powiedz mu, żeby mnie nie bił.
No, sojusz, sojusz.
Chłopie, bania na zero użyć.
Na zero?
Właśnie zmieniłem.
Nie, nie, no nie na zero, oszukałeś, kurwa, za oszustwa to ci zapierdalam.
No bo zmieniłem!
<laughs>
No zostaw mnie!
Ale oszukałeś.
Ostatni ref! Ostatni, co oszukałem? No pokazać ci, że mam na...
Oszukałem.
Pokazać ci? Co już? Dedam, dedam, serio.
Sojusz, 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 sojusz.
Sojusz, sojusz, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Serce, dwa serca, serio mam dwa serca. Pokażę ci na streamie, patrz, nie oszukałem. Dwa serca mam.
Dobra, nie no, ale no, zajebałem ci i ci nie...
Pół serca mam, pół serca mam!
Dobra, dobra, dobra.
Zostawcie!
Dobra. Co?
No mam, patrz, patrz. Dobra, wypuścicie, wypuścicie, proszę.
No co ty gadasz? No, a jak musisz ładnie poprosić.
Wypuśćcie.
Bardzo ładnie.
Proszę ładnie, Proszę ładnie.
<laughs> No ale dobra, no musi coś zaproponować Dixer.
No, Mateusz.
Za wypuszczenie na Dragon Survival.
Matthew, Matthew, Matthew.
Na Dragon Survival.
Matthew, Matthew.
No, co tam Dixerek, co tam?
Umówmy się, Matthew.
Co tam? No, 114 mam do ciebie, nie wiem. Chodź.
<laughs> Idę. Ty, czekaj.
Chłop co gada.
Ty mnie nie bij, gościu, ty pijany.
<laughs>
Wydupsaj. <laughs> Miłego streamka.
Ty, ale...
Co?
Dzięki. A bije mnie ktoś!
Pozdro czaty. No bo to małpiszon. Nie bij, nie bij.
No kurwa, ja dednę!
To... Masz, masz.
Gościu!
Jedz, jedz, wariacie.
No zabij go!
Uspokój się, uspokój się.
Zabijaj go!
Co zabij go, co za sojusz? Mati!
<laughs> To...
Ci co ma.